W tym roku w konkursach przedmiotowych wzięło udział prawie piętnaście tysięcy młodych ludzi. To jest liczba rekordowa. Reprezentowali dwieście pięć szkół. No i stąd i liczba laureatów jest największa, odkąd odbywają się konkursy, to już dziewiąta edycja. Mamy bowiem dwieście trzydzieści sześć laureatów, czyli o czterdziestu dwóch więcej niż było przed rokiem. Są takie szkoły i tu trzeba powiedzieć, że te szkoły najczęściej generalnie wiążą się z pewnymi powiatami, miastami, które mają tych laureatów szczególnie, szczególnie dużo i od lat. I tutaj nie ma jakichś sensacji, bo tak jak było to przed rokiem, przed dwoma laty bodajże, też nie chcę sięgać dalej, gimnazjum imienia Świętej Królowej Jadwigi w Kielcach ma tych laureatów największą liczbę, bo czterdziestu dwóch, tak więc absolutny, można powiedzieć, absolutny rekord.
My braliśmy udział we wszystkich konkursach, które były, z wyjątkiem języka rosyjskiego, którego u nas w szkole po prostu nie ma. No niemniej jednak chyba najbardziej popularne są te przedmioty matematyczno-przyrodnicze.
Największa liczba uczestników od pierwszego etapu wiąże się z matematyką.
My mamy to szczęście, że do nas przychodzą uczniowie zmotywowani, którzy chcą się uczyć, którym zależy. Ta nauka jest dla nich no nie tylko takim kuciem do konkursów, ale też rozwijaniem swoich pasji. Więc z naszej strony my staramy się im po prostu w tym pomagać, na ile możemy. Oni czasem podnoszą tą poprzeczkę nam bardzo wysoko, dzięki temu też motywują nas. I myślę, że jakby ta wzajemna taka motywacja, wzajemna praca, no składa się na ten sukces.